Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every.
No i co, jak to wygląda obecnie? Wygląda to nieźle. Towar schodzi. Całkiem fajnie. Ale jednak są to mokre wiórki, także trzeba je tutaj... On się zawiesza i to jest ten problem. W każdym razie co? Olej cieknie, mleko cieknie po wszystkich, po całej długości wałka. Mleko się leje. Śrut. Delikatny, ciepły. Temperatura to zaledwie 35 stopni. Tutaj na końcu, gdzie jest największe tarcie, czyli uważam, że jest gitara. Tak to wygląda. No dobra, mamy mleko kokosowe. Także kolejny etap to przelewanie z tego wiadra fermentacyjnego do zbiornika fermentacyjnego, który ostatnio zbudowałem. Chyba nic tam nie kapie, nic nie widać. Niestety musiałem taką kombinację zrobić, że muszę trzymać to. To jest dosyć ta konstrukcja wysoka. O, także widzicie, to stoi na garczku, ale w miarę się nie pryska. Także mleko przelane, nie do końca jestem zadowolony, bo się okazało, że ta bańka jest chyba 20, nie 25. Także trochę tego mleka zostało i wydaje mi się, że tego najtłustszego, ale przeleję to tam do tego innego plastikowego zbiornika. No i trudno, zobaczymy, co się uda z tego zrobić. No ale będziemy wiedzieli na następny raz, co jest co. No i dobra, teraz ustawiamy, jak widzicie, 29 stopni. Żarówka, to jest jeden sterownik tutaj. O, wilgotność bardzo duża, 81. Także zarówno, to też troszkę dziwne, bo o, nie może teraz złapać ostrości. To też troszkę dziwne, bo tylko połączyłem ten telefon z Wi-Fi i od razu się załączyło, ale jak się załączy jest, i nawet wyłączę to Wi-Fi, to wystarczy, że jest podpięte cały czas do sieci. Ewentualnie brak prądu może spowodować, że się wyłączy i się nie załączy znowu. Tak z moich obserwacji. No ale dobra. Wentylacja działa, grzanie działa. Zajrzymy do środka, jak to wygląda.
O, sobie tak zamknąłem, że teraz nie otworzę. Także wsadziłem tą resztkę, przelałem w ten drugi taki mały zbiornik. No, będzie zabawa z wyciąganiem oleju, ale zobaczymy, ile jego tutaj będzie, chociaż wydaje mi się, że tutaj akurat ta resztka z góry, no bo kranik wiadomo lał z dołu, to myślę, że tam najwięcej oleju będzie, bo był ta wierzchnia warstwa mleka najtłustsza. No ale zobaczymy. Już się ciepełko robi. No i zamykamy tą komorę i czekamy do jutra, 16 godzin. Także to już będzie ostatni update, ostatni raport z dzisiaj. Tutaj w ten ręczniku papierowym zawinęłem trochę tego śrutu z dzisiejszego prasowania. No i powiem Wam, że zobaczymy, czy taki mamy test miałem zrobić, czy będzie to jutro wilgotne, ewentualnie tłuste. Zobaczymy. A oczywiście mówimy o tym. I powiem Wam szczerze, że no, wygląda to jak mąka kokosowa. Wydaje mi się, że jest na tyle sprasowane i też tam na wylocie było odpowiednia temperatura, że myślę, że będzie ok. A jak Malin nie będzie chciał, to ja coś upiekę. Na mące kokosowej czemu nie? Także to by było na tyle. Dzisiaj też zrobiłem live'a, którego pewnie oglądaliście, a przynajmniej część z Was. Pozdrawiam. Sobota, 12. Jeszcze mam trochę pracy. No już można powiedzieć niedziela, bo już po 12. Pozdrawiam i do następnego. Hej. Także <clears throat> informacje no nie są zbyt dobre, niestety, ale mamy zero oleju. Przyczyny mogą być dwie. Wczoraj ten muślin, który odfiltrowywał to mleko, niestety, ale się zapadł i wpadł do mleka z tym wszystkim, całym odpadem. Ja to też już potem tego nie odfiltrowywałem. A dwa, to jest też, że czyściłem wcześniej maszynę octem i podejrzewam, że bakterie octowe też mogły mieć na to wpływ. Ale jak widzicie, mamy już 16 czy tam 15 godzin oleju brak. CamboLife nakupenda Kambodża. Dzisiaj niedziela, taki wolniejszy dzień. A ja teraz pokażę Wam, bo wracałem akurat od Do Smarteco z domu głównego i zauważyłem tam całkiem dużego grzyba. Nie wiem, czy jest jadalny, czy nie. Podejrzewam, że nie, bo nikt go nie zebrał, a dzisiaj byli pracownicy. W każdym razie przyjadę się tam i wam pokażę. Jesteśmy na miejscu. Widzę, że chłopaki posadzili nowe papaje. A ja wam chciałem pokazać właśnie, no może to nie jest zbyt interesujące, ale jak duże grzyby zaczynają w Nakupendzie rosnąć. Tu jak widzicie, papaje też oczywiście rosną. Ale o, tutaj jeszcze jest więcej tych grzybów. Wydaje mi się, że to są te, które są po 80 dolarów za kilo. No piękne. Także grzybobranie czas zacząć. Jeśli chodzi o wczorajszą pracę, o mleko, to niestety nie mam dobrych wiadomości. Ja przyczynę prawdopodobnie znam, dlaczego tak się stało, ale niestety pokażę wam później tam zresztą pomieszczenie fermentacyjne. Tutaj też dzisiaj miałem taką wizytację, rozmawialiśmy na ten temat, ale wydaje mi się, że przyczyną jest to, że jakiś czas temu czyściłem maszynę, takie jakieś miejsca mocniej zabrudzone octem. No i niestety ocet i bakterie octowe są bardzo silne i z tego, co kiedyś rozmawiałem z kimś na temat piwa, bardzo długo, ponad pół roku, nie mogli dojść, piwo wychodziło cały czas nie takie jak trzeba i okazało się, że w maszynie była właśnie bakteria octowa. I wiem, że też w procesie fermentacji mleka też musi być w miarę zachowana sterylność, czystość. A ja mam takie podejrzenie, że właśnie to bakteria octowa spowodowała to, że no nie uzyskałem tego oleju. Zresztą wam pokażę, tak jak mówiłem, jak będę na hali. No cóż, całe życie człowiek się uczy, nowe doświadczenia. Niestety też pozbycie się bakterii octowej może być problematyczne. Na pewno będę walczył, bo trzeba, <laughs> nie mam innego wyboru, jak pozbycie się tej bakterii. W każdym razie, no niemiła sytuacja. Już myślałem, że będzie wszystko dobrze, wszystko right, a tu nagle coś takiego. Zresztą dzisiaj też rozmawialiśmy na temat fermentacji alkoholu. Ja już wcześniej wiedziałem, że nie można fermentować alkoholu gdzieś tam w pobliżu fermentacji do do octu. No, ale też już od jakiegoś czasu staram się zachować, żeby jednak alkohol i ocet były w innych miejscach. No a tutaj jeszcze dzisiaj się okazało, że trzeba będzie się zmierzyć z separacją właśnie jeszcze mleka i rzeczy, które są gdzieś po occie, z separacją od octu. Powrót na rowerku. Wcześniej spacerowałem, jak nagrywałem. Chyba na rowerze stabilniejszy jest obraz niż jak maszeruję. W każdym razie no, mamy porę mokrą powoli. No i tego deszczu jest coraz więcej. Jak widzieliście, też grzyby padają. Grzyby padają, grzyby rosną. Dragony też. O, nie wiem, czy będzie widać, ale masę owoców. Czasami muszę wam jakieś pokazywać inne rzeczy niż tylko nakupenda. Przynajmniej zdałoby się nakupenda, niż inne rzeczy pokazywać niż smarteco. O, tam jest ten grzyb, nie wiem, czy go zobaczycie, ale taki biały punkcik to właśnie to. No dobra, ja wracam. Dzisiaj miałem troszkę inne plany, ale muszę zacząć się zająć się sprzątaniem i no i będę też myślał, co zrobić z tą maszyną, bo nie wiem, czy samo czyszczenie takie, wiecie, wodą, jakimś płynem pomoże. Nie wiem, czy nie do dezynfekcji nie będzie potrzebny jakiś mocniejszy alkohol. No niestety, takie życie. Bo to się robi. Dobra. Jesteśmy. CamboLife nakupenda Kambodża. Dzisiaj kolejny dzień produkcji sosów. I dzisiaj będzie sos, jak widzicie, zgadujcie, piszę w komentarzach. Nie no, oczywiście sos będzie z mango. Magic, widzę tutaj wypoczywa pod krzakiem. Wie, że o nim mowa. A Magic ostatnio gdzieś jest znowu uszkodzony, bo... Oh my god! <laughs> Uszkodzony. Ostatnio ktoś mu ucho oberwał, czy ktoś. No on cały czas walczy, walczy non stop z małymi przerwami.
No a tutaj się sprząta profesjonalnie. Godzina 9 już, także Michał gotuje i pewnie niedługo będzie pakowanko. Także ja już na hali. <clears throat> Trochę dzisiaj opóźnienie, ale powiem wam, że po ostatniej sobocie, czyli 2 dni temu, jak siedziałem tu do drugiej, no byłem mocno zmęczony, dzisiaj też troszkę za późno, znaczy nie mogłem wstać, ale sobota dała mi w kość, wczoraj luźniejszy dzień, też był u nas znajomy, troszkę żeśmy sobie tutaj pogadali, pobadali, popróbował olei, bardzo i to mnie cieszy, a jest to też człowiek, który ma sporo wiedzy i do czynienia z produkcją alkoholi. No gdzieś to gdzieś się tam wpisuje to, co ja robię, bo produkuję alkohol, później z niego robię ocet, octy. W każdym razie, co chciałem powiedzieć, to właśnie tutaj wczoraj byliśmy i próbował te octy. On też stosuje ocet jabłkowy do potraw, czasami też go popija. No i przyznał, że kurczę, powinienem to wszystko zacząć pakować, bo mówi i ananasowy, i bananowy, i mango, że fajne, mocne, że naprawdę fajne produkty, fajne produkty. O, widzicie, mimo wszystko ten ocet posiada osad. Z jednej strony osad jest to ponoć tam jest zdrowie, no może tak to określę. W każdym razie zauważyłem, że ten ocet kokosowy po jakimś czasie zaczyna się krystalizować, dlatego też zostawiłem tutaj to w słojach. Tylko 6 butelek przelałem. No i właśnie po jakimś czasie wygląda to, proszę Państwa, tak. Fajny, czyściutki, aczkolwiek no właśnie ten osad tutaj jest i ten osad ponoć też ma znaczenie. Rozmawiałem też z Michałem, muszę, nie muszę, ale chcę odkupić od Michała 10 litrów spirytusu. 10 litrów spirytusu. To też jest ciekawe, zdjęcie Wam wrzucę. Wygląda na to, że to nie jest spirytus, jest to alkohol 97%. Także, no kurczę, no w mojej opinii myślę, że do wyczyszczenia, do zabicia tych bakterii w maszynie to wystarczy. No, także trochę jeszcze bałagan. Ten komputer, tak jak mówiłem wcześniej, No, udało mi się naprawić, także mogę siąść dalej do tych naklejek, do tego brandingu. Potrzebujemy też kody EAN na właśnie ocet i olej. No, także czeka mnie troszkę pracy. No niestety, tak jak widzieliście, fermentacja. Aha, nie widzieliście chyba, bo wam w końcu nie pokazałem. No już teraz będzie no, ponad dobę, ale zarówno tam w tym zbiorniku olej się nie wydzielił, tak samo też tutaj. Jak widzicie, tak jak wcześniej mi się udało pozyskiwać ten olej, tym razem się nie udało. Myślę, że to mogło mieć znaczenie, że czyściłem tutaj troszkę przy użyciu octu takie mocniej brudne miejsca. No i faktycznie nie pomyślałem, kurczę, nad tym, że ten ocet może ma mocno ingerować i zakłócić proces fermentacji mleka. No ale cóż, życie, no cały czas się człowiek uczy. No a tutaj sobie jeszcze podsuszam, tak Michał mi dał taki pomysł, bo w jego opinii było to wilgotne. Mówi, weź to podsusz i spróbuj to wrzucić jeszcze raz. Z tego powinien polecieć oczywiście olej. Dzisiaj podejmę próbę oczywiście odzyskania troszkę z tego mleka oleju poprzez oczywiście obróbkę cieplną tam w garze. Chociaż kurczę, tutaj tego mleka, znaczy tego mleka twarogu, bo to już będzie twaróg trochę jest, ale no cóż, będę to grzał i myślę, że trochę odzyskam tego oleju z tego towaru. Tu ogólnie postanowiłem też, że grzałki grzałki w ogóle zdejmuję, bo one mi tu przeszkadzają w czyszczeniu, są niepotrzebne, bo nie zamierzam używać tych grzałek. Niestety obawiam się też, że do wyczyszczenia maszyny z tego octu, z tych bakterii octowych tak naprawdę będę tą maszynę musiał ponownie rozebrać, ale pewny jeszcze tego do końca nie jestem. Czas mnie też trochę goni, bo tam mam troszkę kokosów i one też w tej lodówce mimo wszystko w pewnym momencie zaczną się psuć. No dobra, to było na tyle. Zaczynamy, jeszcze muszę kawę dopić i dalej będę walczył. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.